Stylistka paznokci kontra paznokciowe TikToki. Lecymy! A będzie a la ser. Spoko wykon. Spleśniały ser. Nie no, wykonanie całkiem w porządku. Wątpię, żeby ktokolwiek w czymś takim chodził, ale samo wykonanie tak wygląda całkiem spoko, tylko takie nieapetyczne jest. Podologia. Uuu. Są rękawiczki, więc good. Ten styl pracy, ja nie wiem, ja się nie znam na podologii, ale widziałam dużo osób, że czegoś takiego używało. To pewnie jest wrośnięty paznokieć i tutaj z boku on wrasta, przez to jest po prostu cały spuchnięty palec. Spoko, że podsyłacie takie TikToki i jednak no ja nie jestem podologiem, się nie znam, nie powiem wam, czy dobrze to jest zrobione, czy nie, ale jest to takie trochę satysfakcjonujące, jak się na to patrzy, przynajmniej dla mnie. Co to tu jest? Odkażone było, są rękawiczki, więc spoko, są w całości rękawiczki. Chyba ten paznokieć tam jest po prostu odwarstwiony. Właśnie. Odwarstwiony od łożyska i podolog chce właśnie oczyścić tę strefę pod spodem. Miejmy nadzieję, że to jest podolog. Ale co trzeba tutaj pochwalić, wszystko jest sterylne. Tutaj widzicie ten kawałeczek papieru z folią. To jest pakiet sterylizacyjny, więc przypuszczam, że te nożyczki zostały z niego wyciągnięte, więc cokolwiek by się tu stało, przebiłaby skórę, krew by się puściła. Oczywiście, zakładając taki dość drastyczny scenariusz, to ta stylistka nie zarazi niczym klientki. Ale skórki. Top nakładany przed połyskiem. Nie zostały skórki opracowane. Znaczy paznokcie nie są jakieś najgorsze, ale te skórki. Dziwne to było. Jaki dziwny, krótki TikTok, w ogóle nie rozumiem, o co chodzi.
<laughs> Nie to. Robimy to. Przygotuję sobie już płatek. Tutaj mam. W oko! W oko dostałam! Kurwa!
<sighs> No dobra, jak już wszyscy mają być w waciku obtoczeni, to ja też. Ja jestem głupia, ej, nie? Takiego jeszcze nie było, nie? To są stopy czy kopyta, nie? Żeby musieć tarkę używać do... Nie, tarki nie będę wyciągać.
W 10 dni. Kochani, paznokcie będą rosły w tym samym tempie, niezależnie co w nie nie będziecie wcierać. Nic nie jest w stanie przyspieszyć wzrostu paznokcia. Umówmy się, tego nie zmienisz, ale możesz je zabezpieczyć przed łamaniem, dzięki czemu po prostu będą sobie spokojnie rosły. Kiedy prosisz klientkę, żeby wysłała Ci ładne zdjęcie paznokci, bo zapomniałaś zrobić to w salonie. Aaa! Podwójne, nie? Podwójne. Mega. Ale że obie tak umiały zrobić, nie? To jest tak dziwnie creepy wygląda. Z jednej strony fajnie, ale z drugiej creepy, nie? Okej. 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 Super, gotowe waciki. Chociaż dużo śmieci przez to idzie, no bo na każdy wacik taki, wiecie, zapakowany jest, no to każdy... O, dużo dodatkowych śmieci. Okej. To za głęboko z tym weszła. Raczej wszystko nie weszło. Widzicie, dotąd weszło, bo tutaj się podnosi skóra dotąd tylko. Więc tylko kawałek wszedł, ale samo to tutaj brzydko wygląda wszystko. Lubię.
What up, say? Yeah, now I rep the O, what you know about the west side? I just bought a whip, all in cash, live my best.
Ale grube, wolne brzegi, jakie brzydkie pazy.
I don't like to talk, but I will if you test my patience. I'm patiently waiting. Think you know me, but you've been mistaken. Alone, I'm off for the taking, liquor and women. I'm
O Boże, jaka grubość. Grube, płaskie naleśnikory, nie?
out of woodwork. Remember back then, dog, I told them that it would work.
Krzywe.
Take it serious, I shoot off the strings, so that's good. I got way too much money coming out of.
No, co mam powiedzieć? Światowy poziom. Światowy. Nie popieram trenowania na jajkach. Można użyć różnych innych rzeczy. Po co używać jajek? Można naprawdę co innego wziąć, piłeczkę ping-pongową, no cokolwiek. Po co te jajka męczycie? Po co tym kurom kradniecie te jajca, no? Zacznij wojnę bez używania słów. Edycja styliści paznokci, część druga. Pod żadnym pozorem nie powtarzać treści przedstawionych na filmiku. Stay safe. Ho, ho, ho. TikTok inspirowany komentarzem pod ostatnim filmem i poleceniem pseudostylisty na grupie facebookowej. O, to mnie zaciekawiło. Nie wierzę, że ktoś tak robi. Niestety robią, wystarczy poczytać porady na niektórych grupach paznokciowych albo komentarze pod ostatnim TikTokiem. A se zobaczę, o co chodzi.
Caution, cold like 0 degrees. I'm out the cage, gotta let out the beast. Revolutionary.
Co? Tak robią? Żeby użyć tego samego przedmiotu, typu na przykład grubościomierz, na drugim kliencie, to musi on zostać wysterylizowany, prawda? Więc spoko, on jest metalowy, mogę go zapakować w taki pakiet sterylizacyjny, został wysterylizowany i nie, tego nie pomalowałam. <laughs> I jestem w stanie go użyć drugi raz, bo jestem w stanie go wysterylizować. Jednak tego nie jestem w stanie wysterylizować, więc nie mogę użyć tego drugi raz na innym kliencie, ponieważ to, co jeden klient pozostawił na tym, nawet po dezynfekcji, zostanie przeniesione na drugiego klienta. Czy to jest zrozumiałe? Na litość boską. Co innego używać metalowych wkładek i na to takich... Coś mi tam spadło srogo. I na to takich naklejanych papierów ściernych. Papiery ścierne naklejane, tak? Przyklejasz, wymieniasz, to jest metalowe, więc to możesz wysterylizować, a to po prostu wyrzucasz. Więc jak ktoś chce być ekologiczny, to może pójść tym tropem.
Po 2 godzinach od ich zrobienia to już jest lekka przesada.
A to dlaczego?
Po całej stylizacji klientka stwierdziła, że po prostu jej się one nie podobają i ona chce nowe paznokcie. Co w takiej sytuacji zrobić? No po prostu musiałam wszystko to ściągnąć. No oczywiście pochłaniacz tutaj jest niezbędny. Bez tego po prostu praca by nie istniała. A tak by the way, to dajcie znać koniecznie, czy mieliście takie sytuacje, że wasza klientka po prostu była niezadowolona.
Dziwny ten TikTok, nie rozumiem go. Dziwny TikTok. Niby miało być ściąganie paznokcia, a tu reklama pochłaniacza. To, sorry, ale to dla mnie tak wygląda, jakby on na szybko musiał reklamę Affinii nagrać, nie miał co ściągać i świeże paznokcie wziął. Ja tak lubię, wiecie, głupoty gadać. Ja lubię czasem pogadać głupoty, więc to teraz pogadałam głupoty. Ale nie podobało mi się, że dotykał tutaj Pablo gołymi rękami filtra. Więc wszystkie te zarazki, wszystko miał na dłoni. Robimy to w rękawiczkach, kochani, w razie co. Nawet jeżeli chcemy nagrać tylko filmik, no to w rękawiczkach, żeby dawać dobry przykład też innym. Kliknij szybko teraz w ten kafelek, a tam znajdziesz jeszcze więcej paznokciowych TikToków i moich reakcji na nie.